Do przetłumaczenia. Żołnierz Federacji Rosyjskiej opowiada krewnej o zażywaniu narkotyków, alkoholu i odpoczynku. Halo! Co tam? Kijów bombardujecie? Wszystko kurwa bombardujemy. Co tam u was się dzieje? Popowiadaj. No co, no, znalazłem ten pole konopi, ten ja pierdolę dużo szyszek tych, już, już nie mogę tego wciągać. A jak do kalana zadzwonisz, to kolan sam do ciebie pojedzie. No siedzę tu w okopach na drugiej linii obrony, chodzimy, hulamy, piwo pijemy. I co, Rozpierdalam wszystkich, tak? Tak, i zmobilizowanych przywieźli tam do was? Zmobilizowanych? Nie. A gdzie ich pierdolnęli tam? Przecież mieli już dawno przejść przez te... A oni tam pod Białogrodem stoją z tłumami. Chuj, tam wie gdzie oni są. I co, kiedy wracasz? No chyba nigdy. Jak wojna się skończy, dlaczego oni przecież obiecali, że kontraktowców ten wyślą na tydzień kurwa, później z powrotem? Ta? Ta. No to w grudniu. Jeszcze.